Siema, cześć, z tej strony Kinga Q21 i dzisiaj właśnie nagrywam ten wyczekiwany odcinek. Ogólnie nie kupiłam tego pączka, bo już jakimś cudem nie było. Nie wiem czemu, ale mam trzy rzeczy do przetestowania. No to tak, tutaj mam Kinder kanapkę borówkową. Już wcześniej ją gryzłam, no bo nie wyszedł mi film, no i teraz dopiero. I muszę go wznowić. Okej, dobra, jak widzicie, tutaj jest takie nadzienie. Nie wiem, czy tutaj widzicie, bo to gryz. Mój pies chce zjeść. Widzicie? Pies tak chce zjeść. Ej. Dobra, nie, to borówkowe jest ble, ble. Okej, druga rzecz to jest taka mamba tropikalna. Tak, jadłam już tropikalną, ale nie jadłam zielonej tropikalnej. Jadłam dwie tropikalne, ale nie jadłam zielonej tropikalnej. To jest też takie, wiecie, duże no porównanie, nie? Gdzie? Nie wiem, jak to będzie smakować. To jest kiwi jabłko. Czekajcie, ja to muszę w ogóle sobie otworzyć i chwila. Okej, wznawiamy nagrywanko. Tak się prezentuje to opakowanie, mega piękne. Wiecie, ja to nie chcę też tak tego przedłużać. Ej. Bardzo spoko, bo czuję tutaj jabłko bardziej niż kiwi, ale kiwi też lekko. Tylko. Ta mamba zarąbista. Czyli tak, Kinder kanapka borówkowa 5 na 10, a to daje 9 na 10. Nic dodać praktycznie, nic ująć, nie? Teraz. Co robisz, pies, co? Co to już chcesz się spinać? Przepraszam, bo on mi chce tutaj jedzenie zjeść, pies. I teraz. DrWitt, ale w wersji Wojtka Szczęsnego kaktusowej. Tutaj jest Winners never quit, quitters never win. No tutaj jest nawet podpis Wojtka. No fajnie. No pies, nie dam ci tego zjeść. Ja to muszę chyba schować. Widzicie, tu jego łeb się wyświetla wam. Wypadł, nie ma tu nic. No nie szukaj tu. Kurde mały, nie szukaj tu. Czekajcie, bo ja to muszę. Okej.
Dobra, ej, zapach ma taki git. Nie wiem ile. Takie, dobra. Napój jak napój. Czuć tu kaktusa. Mówię wam, no napój jak napój. Normalny napój. Bardzo w sumie dobry. Dobra, go daję na 8 na 10. I to jest cały teścik. Dziękuję wam za oglądanie tego. Bo ja się dla was staram, żebyście mieli co oglądać. Wiadomo, też tak często filmów nie ma z powodu tego, że po prostu nie mam pomysłu, a jak wpadnę na jakiś test, to idę do sklepu, po prostu kupuję tego, czego jeszcze nie piłam, to, co jest nowością i albo tego, czego nie jadłam, no i no. Papa, ej, bo to się zaraz kończy, tego zaraz nie ma. Chłopie, halo, halo, nie ma już, pa.